Siema! Dzisiaj przedostatnia lekcja F L Studio, która jest y, jakby planowana normalnie. I zajmiemy się jednym z popularniejszych gatunków muzycznych, jakim jest house. House jest tym gatunkiem muzycznym, który buja każdym klubem, który jest rytmiczny i chyba każdy chociaż raz w życiu usłuchał. Dlatego sobie przejdziemy wpierw do ustawienia sobie naszej perkusji. No, myślę, że to będzie najlepsze. Open hi-haty. Wbrew pozorom to może być faktycznie dobre. Okej. No to przechodzimy do stworzenia perkusji. Co? Dobra, ustawimy tak, cyk. Fill each four steps. A właśnie, warto też podkreślić, że B P M-y utwo-, tego utworu house'u są na stu dwudziestu ośmiu, stu dwudziestu ośmiu B P M-ach. Znaczy coś tak pomiędzy sto dwadzieścia a sto trzydzieści, coś koło tego raczej oscylujemy. Teraz, y, tak jak to było omawiane w odcinku bodajże drugim, nie chcę okłamywać, dlatego tutaj nie jestem pewien. Nie, w drugim były akordy. W odcinku trzecim, gdzie wyjaśniałem perkusję, właśnie perkusja house'owa opiera się na tym. Teraz wer-, werbel sobie ustawimy na, na drugim i czwartym takcie. Teraz sobie zmodyfikujemy open hi-hat. Ok, coś takiego jest dobre. Czyli robimy dosłownie to samo, czyli klikamy prawym na open hi-hat, fill each four steps, aczkolwiek teraz klikamy Ctrl A, Shift i dwa razy strzałkę w prawo. Teraz możemy sobie to odznaczyć i ustawmy sobie hi-haty co drugi i je trochę ściszmy, żeby to był trochę taki support.
No, to jest taki bardzo fajny support. Gdzieś tam będzie grał z reguły w tle. I no. Teraz przejdźmy sobie do pluginów. Czyli wejdziemy w Generators, Synthesizer, chyba. No właśnie, i co my chcemy wziąć? To też jest dobre pytanie. No pewnie weźmiemy Sytrus, tak podejrzewam. Tylko czy ja tu będę miał taki stricte bass? Ciekawe. Jest taka opcja? Możemy spróbować to zagrać w sumie. Nagrało się, co nie? A no tak. Teraz się nagra. Ctrl A, Ctrl Q i sobie teraz dostosujemy. Ctrl L, żeby wypełnić.
Okej, już mamy jakiś punkt zaczepienia. Teraz wejdźmy sobie jeszcze raz i zobaczmy, czy może nie będzie też przypadkiem czegoś ciekawszego. My skończyliśmy na perk, czyli przejdźmy sobie teraz do perk dwójki. A to już przechodzimy do bell. Tego nie chcemy. Dobra, czyli teraz to był bodajże fry. Zrobimy sobie najprostszy układ. Bez perkusji jakby to brzmiało. Ok, teraz dodajmy sobie jeszcze ten sub bass. On będzie bardzo przyjemny dla osób, które słuchają na słuchawkach.
Okej. Mm, no to mamy plan co do tego. Jakby teraz normalnie tego aż tak bardzo nie słychać, ale kiedy puścimy sobie to na głośnikach, które mają mm, dużą ilość basu, w sensie, które dobrze jakby puszczają bas, no to um, efekt będzie bardzo słyszalny. I teraz ewentualnie możemy jeszcze raz dodać cytrus i poszukać jakiegoś brasu. Jezu, ja szukam brasu, szukam go w basie. Okej, mamy już jakiś punkt zaczepienia, jakąś podstawę house'u. Oczywiście, każdy house będzie brzmiał inaczej. Każdy house może wykorzystać żywy instrument, może wykorzystać inną wtyczkę. Może być wszystko inne. Ale ja tutaj używam cytrusa, używam dźwięków stworzonych komputerowo. Oczywiście nie mówię, że macie robić dokładnie tak samo. Ale no. Oczywiście weźmiemy sobie...
Um, teraz weźmiemy sobie jakiegoś crasha. Drum one shot, cymbals, crashes. Halo. O kurde, dobra. <laughs> No nie mogę. O. Teraz oczywiście stretch, reverse, zwiększamy time, żeby wypełnić to na cały takt. I weźmiemy sobie piąteczkę, I guess. Weźmiemy nasz perk, weźmiemy smooth. Teraz stopa, hi-hat, to możemy podnieść. Cyk, cyk. Perfekcyjnie. Teraz, żeby życie miało smaczek. Nie, nie dokończę tego. Weźmiemy sobie wszystkie perkusalia do jednego tak zwanego autobusu. I tu stworzymy kolejny autobus. O nie! Y, route to this track only. I teraz tak. Na tutaj, tutaj gdzie mamy tą perkusję, czyli od jeden, dwa, trzy, cztery robimy tak. Piątka to będzie nasz autobus na perkusję, czyli klikamy tutaj na dole w mikserze taką strzałeczkę, prawym i route to this track only. No i tak robimy ze wszystkimi, ze wszystkimi robimy. No i teraz y, wszystko będzie nam leciało z tego, a nie na master. Czyli teraz możemy sobie y, dać na przykład Blood Overdrive i lekko to podgłośnić.
Teraz, żeby to też nie było takie zbyt mdłe, no to tutaj możemy sobie dać jeszcze jeden snare, który będzie tak mniej więcej wyciszony. Zrobimy tak, tak. No i teraz tak. Teraz z kolei ze wszystkimi pozostałymi innymi tworzymy kolejny autobus, czyli yy, route to this track only, route to this track only, route i route. Świetnie. I tutaj jest nasz autobus na dźwięki wytworzone komputerowo. Tutaj mamy autobus na nasz, naszą perkusję. I teraz tak, przede wszystkim chcemy minimalny master na utworze, czyli bierzemy sobie parametryk I Q dwa, usuwamy czterdzieści herców i osiemnaście kiloherców. Tak? <laughs> Chyba ja. I teraz tak. Robimy na jedynce. Zaznaczamy tutaj prawym nasz autobus na melodię główną i klikamy prawym sidechain to this track. Co będzie miało to zrobić? Zaraz pokażę. Teraz bierzemy sobie nasz autobus na pierwszej pozycji. Bierzemy, to był bodajże Fruity Limiter, dokładnie. Weźmiemy sobie Composition. Weźmiemy, zaznaczymy sidechain z jedynki. Czemu ja to mam do piątki, co? Tam, gdzie jest nasza stopa, to tak czy inaczej. Czyli patrzymy sobie, tutaj kick jest na jedynce, dobra, czyli sidechain na jedynkę, spoko. I teraz ustawiamy threshold. Tylko ja mam wrażenie, jakby tego smootha nie było, to, tego brassu nie było na początku słychać? Nie, dobra, słychać. I możemy sobie zrobić tutaj taki koncept. I tu będzie tylko potrójna perkusja.
No i tutaj teraz klasycznie kończymy nasz drop. Weźmiemy sobie tak, tak. Weźmiemy sobie naszego snare'a. Mniej więcej jak już będziecie tworzyć więcej i więcej muzyki, no to wtedy będziecie mieli w tym większą wprawę, to brzmi ze sobą dobrze, a co nie. To raczej brzmi ze sobą tak bardziej opornie, można wręcz rzec. No i tutaj możemy tak naprawdę zrobić taki tutaj fake drop. Tu usuniemy snare'a i teraz będzie znowu nasz drop. Zaznaczamy tutaj cały nasz drop. kontrol C, kontrol V, zaznaczamy, przyklejamy. I zobaczmy, jak to brzmi.
No i teraz w zasadzie na podstawie tych... Yy, ilu to było dźwięków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na podstawie ośmiu ścieżek dźwiękowych i dwóch sampli muzycznych mniej więcej mamy już gotowy koncept utworu house'owego. Czyli jeszcze tak szybko podsumowując, utwór house'owy to jest gatunek muzyczny, który cechuje się najczęściej melodią główną tworzoną za pomocą y, dźwięków wytworzonych komputerowo, sztucznych, nie tak, takich, których normalnie by się nie dało zagrać. Y, ma rytmiczną perkusję, gdzie stopa jest na takt, y, werbel na co dwa takty, zaczynając od drugiego taktu oczywiście. Y, open hi-hat jest w połowie taktów, a hi-haty zwykłe to jest taki dodatek. W house'ie praktycznie nigdy nie będziemy mieli do czynienia z osiemset osiem, tylko co najwyżej z basem, czyli sub, bądź subbasem. No i w zasadzie to jest wszystko, co jestem wam w stanie powiedzieć na temat house'u, no bo no wbrew pozorom ja się house'em nie zajmuję, bardziej house funkiem, no to wtedy to już jest akurat co innego, ale to i tak też nie jest bardzo skomplikowane. Także ja mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście po tej lekcji. Jeżeli mówiłem gdzieś mniej bądź więcej, no to wtedy przepraszam. Ale wszystko akurat po wszystkich tych lekcjach jest takie strasznie intuicyjne. Dlatego ja wam dziękuję za oglądanie i cześć.